Hej, przychodzę do Was z moim październikowym podsumowaniem, ale na początku praca, która wcale nie jest październikowa, ona jest listopadowa i to listopadowa z dwa tysiące szesnastego roku. Tak sobie przypomniałam ostatnio w tym filmiku o kotach w fotelu, wspominałam Wam o tej poduszce. To jest, ta poduszka to jest na podstawie haftu jesienny sampler od The Frosted Pumpkin Stitcher. I tak jak ja właśnie mówiłam w tamtym filmiku, to jest poduszka dekoracyjna, na której nie można leżeć, ale zawsze ktoś ją, ktoś się na niej położył. I okazało się, że ta wata w środku jest trochę średniej jakości i ona się tak skawaliła. I tutaj po prostu wymagałoby albo całkowitego odświeżenia tego wnętrza, albo przynajmniej dołożenia. Ale tak wiecie, to czeka sobie, leży i czeka na swoją chwilę. Może pokażę Wam trochę z bliska bardziej. Z tego co pamiętam, to wyszywało się to bardzo przyjemnie. Robiłam chyba jeden obrazek dziennie. Szybko było widać efekty. Poduszkę, teraz już nie pamiętam jaka to jest Aida, ale wydaje mi się, że osiemnastka albo szesnastka. To wszystko zszywałam ręcznie. Plecki są zrobione ze starych jeansów. I tak jak właśnie widzicie, nie robiłam takich tu, takie czasami robię wstawki takie z materiału. Ja po prostu przyszyłam kanwę do jeansów. Tam zrobiłam, najpierw zrobiłam zakładkę na kanwie, zszyłam i dopiero później przyszyłam ją do jeansów, bo nie bałam się, żeby kanwa nam się nie pruła na bokach. Dobra, teraz przechodzimy do aktualnych prac. Tu widzicie moje bajki. Realizuję ten swój plan, żeby miesięcznie wyszywać jedną bajkę, a ponieważ wcześniej nie miałam tego, tego wzoru na sagę i wyszywałam z kartki, to wyszywałam kartkami i tu była śnieżka tak do połowy zaczęta. Więc w tym miesiącu wyszyłam tutaj ten kawałek tego grzybka, całą tą połowę domku i tutaj te wszystkie krasnoludki. Oczywiście okazało się, potwierdziło się właściwie, że ta postać tutaj to rzeczywiście jest jeden z krasnoludków, bo mamy ich w sumie siedem.
Nie wiem, jaka będzie kolejna bajka, bo nie sprawdzałam. Ale jeśli chodzi o statystyki, to wyszywanie tego kawałka zajęło mi cztery dni i postawiłam tu w sumie tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć krzyżyków i mamy tutaj czterdzieści procent pracy. Jak wspominałam, to jest taka panorama, więc tu jeszcze będzie dużo. Dobra. Następną pracą jest domek w pniu. Tu pokażę Wam zdjęcia, ponieważ dzisiaj mamy już ósmego listopada i ja już wyszywałam na tej pracy, bo nie mogłam się powstrzymać. I w domku, nad domkiem w pniu pracowałam cztery dni w październiku i postawiłam tam tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem krzyżyków i w sumie mam już trzydzieści dwa procent pracy. Jak widać, tutaj głównie to wyrósł grzyb. <laughs> Wyrósł jeden wielki muchomor. Powstały też schodki i tutaj, tutaj w tym domku w pniu tak to trochę wygląda jak parkowanie, ale parkowaniem bym to, tego nie nazwała, bo chodzi o to, że ja tutaj wyszywam tak mniej więcej kolorami, ale że mam tendencję do pomyłek, to gdy ten kolor się powtarza, ale jest gdzieś troszeczkę dalej, to ja go sobie wkładam, tak jak przy parkowaniu, i zostawiam tą niteczkę i później jak dojdę do tego momentu, to widzę, czy rzeczywiście się pomyliłam, czy nie. A Saga mi to bardzo ułatwia, ponieważ tam można zaznaczyć, gdzie dany symbol został zaparkowany. Więc jeśli się pomylę i zaparkuję ten symbol nie w tym miejscu, co, co trzeba, to rozpoznam, jaki to jest kolor dzięki sadze. Następnym, następną pracą jest mój sampler Life After Diet. Tu y, muszę się przyznać, że y, nie miałam za bardzo ochoty do niego siadać, ale się zmotywowałam, ponieważ założyłam sobie, że w październiku dobiję do pięćdziesięciu procent. Udało się, mam aktualnie dokładnie pięćdziesiąt przecinek zero cztery procent. Y, Tutaj doszło nam, z tego co pamiętam, to chyba tu jakiś kawałek, to na pewno i tutaj to na pewno. Tak, i tutaj tu już mamy zakręt, więc już w dół bardziej nie będziemy szli. Tu będzie taki trójkąt jak na górze i tutaj tak również takie coś.
Nad tym fragmentem pracowałam pięć dni. Przypominam tylko, że tutaj pracuję jeden do jednego i może to się wydawać małym fragmentem, ale tu jest postawione tysiąc czterysta czterdzieści osiem krzyżyków, czyli wcale nie tak mało, przynajmniej według mnie. Przepraszam, chciałam zbliżyć troszeczkę. O, tak to wygląda. Tu mamy sentencję i dookoła i wiewiórki, i domek, i farmera z fajką, i ptaszora w koronie z kwiatkiem w dziobie, i dwa pieski, i na dole pieska z serduszkiem. O, ten piesek z serduszkiem jest słodziutki. Bardzo fajny jest ten sampler, bo im bliżej mu się przyglądasz, tym więcej takich fajnych szczególików widać. Dobrze. Kolejną pracą jest cukierek albo psikus. I z tą pracą wiąże się mała historia, ponieważ ja już miałam w, w październiku, dostawiłam tutaj osiemset pięćdziesiąt dwa krzyżyki. Te puste wszystkie miejsca, co widać, to brakowało mi koloru. I jak tak siedziałam i wyszywałam, to jest dopiero dwa procent pracy. To zauważyłam, strasznie ciężko mi było się wbić tutaj igłą. Zwłaszcza gdy takie pojedyncze zostawały. Poza tym chyba widać, jak grube to jest. Materiał jest osiemnastką. Materiał to osiemnastka. Ja wyszywałam dwoma nitkami. I robiłam już tak wcześniej, nigdy mi się tak nie działo, ale teraz wyszywam tą chińską muliną. I właśnie widziałam, jak dziewczyny pisały, że y, chińską muliną często wyszywają na osiemnastce jedną nitką, bo ona jest taka jakby bardziej puchata. Nie wiem, jak to określić, bo sama grubość nitki niby się nie różni, ale jednak widać różnicę. Zobaczcie, nawet ten materiał się tak orobi. No więc stwierdziłam, że to jest dopiero dwa procent pracy, a po co mam się męczyć i pewnie ja bym tego nie skończyła, gdybym miała później dalej taki efekt i bym się musiała męczyć, przepychać tą igłę, bez sensu. Więc zaczęłam od nowa. Właśnie specjalnie powyliczyłam materiał, że spokojnie mi wystarczy. Więc stwierdziłam, że lepiej zacząć od nowa. I yy, przepraszam, bo wołał mnie syn i mnie wybił. Yy, mówiłam coś innego i stwierdziłam, że będę Wysz-, zostawię ten fragmencik, żeby później sobie to porównać. Już teraz widać różnicę, jakie to jest ładne, prościutkie, a to takie pozwijane. I przy okazji stwierdziłam, że to jest chyba świetny moment, żeby zacząć parkować. Miałam zamiar, tutaj dobiłam do środka. Yy, mam w tym miesiącu zamiar dobić tutaj drugą stronę do końca. Yy, tylko tu jest pełno pojedynczych krzyżyków, dlatego trochę mnie to zmęczyło, a chciałam szybko mieć jakiś efekt, żeby tu móc sobie porównać, dlatego ten miejsce parkowałam. Tutaj co widać puste miejsce, to brakuje mi jednego koloru, który już właśnie chyba dzisiaj do mnie przyjdzie. Więc tak to wygląda. Myślę, że podjęłam dobrą decyzję i wcale jakoś mi na przykład tego nie szkoda, bo uważam, że lepiej to zrobić teraz niż później. Dobra, i ostatnią pracą są koty w fotelu. Tu chwileczkę, bo muszę, mam je nawinięte na stojak. Ok, tak wyglądają moje koty w fotelu. E, tutaj kartką zakryłam, e, bo postawiłam już w tym miesiącu kilka krzyżyków. I tutaj podtrzymuję to, co mówiłam wcześniej, że im dłużej pracuję na, nad tym haftem, tym bardziej on mi się podoba. Bo tak jak widać, no, może nie będę powtarzać się, ale ten, y, to mi się bardzo podoba, ten efekt. I tutaj mimo, że na kominku, jak się zbliżymy, to jest taki prześwit, który mi się nie podoba, to jednak jak patrzę z daleka, to wcale to tak źle nie wygląda. W tym miesiącu głównie do, ta, doszło nam tutaj ta część, tu i tutaj kawałek kominka. I to chyba tutaj wszystko. Aha, nad kotami pracowałam dziesięć dni, ale nie powiem Wam, ile krzyżyków postawiłam, ponieważ nie mam tego na wsadze, a ręcznie nie mam zamiaru liczyć. E, także trzy dni pracowałam nad trzema świnkami. Tam e, zrobiłam fragment drugiej świnki, właściwie połowę drugiej świnki, ale na razie Wam tego nie pokazuję. I co jeszcze? Aha, jeszcze miałam powiedzieć, że na pewno w przyszłym miesiącu pojawi nam się nowy start.
Ponieważ mm, zauważyłam, właściwie to już wcześniej to zauważyłam, że mam tak, że jak idą święta, czy na przykład zmienia się pora roku, to mam ochotę na jakiś haft, który jest z tym związany. I tak jak widzicie sami, była, nadeszła jesień i ja zaczęłam ten cukierek albo psikus, który jest taki jesienny. Bardzo korciły mnie jakieś prace halloweenowe, ale nie chciałam robić nic takiego bardzo małego. Ym, teraz tak samo i do święta już zaczynam myśleć o bożonarodzeniowych haftach, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie dam rady, nie zdążę tego zrobić do świąt. Dlatego w tym roku odpuszczam, chyba że zrobię coś bardzo małego. I, i zaczęłam takie rzeczy planować z dużo większym wyprzedzeniem. Dlatego też w listopadzie wystartuję z haftem zimowym. Znalazłam taką pracę, Wioska Bałwanków, mam zamiar sobie ją wyszyć. I mam zamiar ją w taki sposób wyszyć, żeby jeszcze zimą się nawet trochę pocieszyć gotowym haftem. I podobnie już sobie wybrałam na Wielkanoc coś. Zamówiłam już materiały, będę wszystko kompletować. Tak więc hmm, chyba to wszystko. Jeśli chodzi o dni hafciarskie, to prawie każdy dzień w październiku haftowałam. Tam chyba jeden weekend mnie nie było, to wtedy nic nie robiłam. Listopad zapowiada się również hafciarski, zwłaszcza że mamy kilka tych dodatkowych dni wolnych. Z tym, że ja wyjeżdżam na trzy dni, to wtedy na pewno mi to trzy dni mi na pewno odpadną. Ale tak jak mówiłam, są te inne dni wolne, to na pewno wtedy trochę nadrobię. Dobra, to na razie wszystko. Życzę Wam dużo zdrówka, samych hafciarskich dni i żeby wszystko szło po Waszej myśli. Pozdrawiam, cześć.